Cześć, siemkaneczki, z tej strony Domi, witam na kanale Sajmon dwanaście, najlepszym kanale w Polsce. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, oto jest pierwszy odcinek sezonu drugiego serii Ten Typ Tak Ma. Więc zostawcie łapkę, suba, a to kolejny odcinek, to jest Daily. Ja sam obstawiam, nasze zasady się nie zmieniły, czyli trzy mecze w jednym kuponie. I dobra, na tapet bierzemy pierwszy mecz, pierwszą dokładnie kolejkę Premier League na początek, czyli mecz Burnley kontra Manchester City. To ten mecz rozpocznie Premier League zmagania dokładnie już w piątek, więc zapraszam Was na Viaplay oczywiście. Dobra, i w tym meczu chciałbym postawić bardzo, ale to bardzo wierzę w Burnley, bo chciałbym, żeby Manchester City już w pierwszym meczu się potknęli. Wiem, że Burnley to jest Beniaminek, więc będą mi bardzo trudno. No i już w pierwszym meczu dostaję Manchester City, mistrza Anglii. Dwukrotnego czy... No dwukrotnego chyba. Czy trzykrotnego, dobra, nieważne. Pamięć już nie ta, dobra. I tutaj chciałbym obstawić minimum jedną bramkę Burnley. Wierzę, że chociaż tą jedną bramkę Burnley strzeli w tym meczu, jeszcze grają u siebie. Ściągnęli kilku piłkarzy, których jest nawet, nawet dobrych, ale czy dobrych na pokonanie Manchester City, który ściągnął Gvardiola na przykład z Lipska, albo Kovacica z Chelsea, no i mają Haalanda. Wzmocnili się solidnie, zwłaszcza Guardiola w defensywie. Więc dobra, to był pierwszy mecz. Drugi mecz to mecz mojego ukochanego, najlepszego dla mnie klubu, czyli mecz Liverpoolu, który będzie już w niedzielę, pierwsza kolejka Liverpoolu. I Liverpool na start dostaje Chelsea. I to będzie pojedynek dawnych kolegów z drużyny, czyli Nkunku Chelsea kontra Dominik Szoboszlai z Liverpoolu. Ja tu wierzę w Liverpool i jest duży kursik. Ja obstawiam zwycięstwo Liverpoolu bezpośrednio, nawet Liverpool gra na wyjeździe, ale wierzę, że Liverpool zacznie od zwycięstwa już w pierwszym meczu, nawet jak to jest Chelsea. No i Chelsea też ściągnę nowego bramkarza i ciekawe, kto będzie bronił, Kepa czy bramkarz ściągnięty z Brightonu Sanchez. Dobra. To byłby drugi mecz i zwycięstwo Liverpoolu. I trzeci, ostatni mecz, jakim chciałbym zakończyć ten kuponik, będzie to mecz z li-, nie z angielskiej ligi, tylko z ligi hiszpańskiej, z La Ligi, która rozpocznie się w tym samym dniu co Premier League. I też mecz to będzie niedzielny i to będzie mecz Barcelona kontra Getafe. Ten mecz chciałbym obstawić w tym kuponiku i tutaj też stawiam zwycięstwo F C Barcelony już w pierwszym meczu.
Przeciwko Getafe. No Barcelona ma dużo łatwiejszego rywala niż na przykład ma Liverpool w pierwszym meczu. Ale wierzę, że Barcelona da radę. Barcelona zrobiła jakieś tam na razie transfery. Może jeszcze ktoś tam przyjdzie, bo podobno są składane oferty. No i możliwe, że ktoś odejdzie, jak Dembele ma odejść z Barcelony, potem do Paris Saint-Germain. Więc dobra. A P S G to się nie wzmacnia. Ściągnęli Gonzalo Ramosa na razie chyba na wypożyczenie, ale za to wypożyczenie to wpłacą dwadzieścia milionów euro, więc trochę poszaleli. Dobra, i to był ostatni mecz. Wierzę w Barcelonę, wierzę w Liverpool, no i wierzę w Burnley z nowym menadżerem tam sobie działają, który awansował z Championship do Premier League i teraz będzie zmagał się z Premier League. A niedługo pojawi się też fajny, ciekawy film na kanale, prawdopodobnie jutro, więc wyczekujcie. I to było na tyle obstawiania tych kuponów z drugiego sezonu. Ten typ tak ma. Zobaczymy, czy wejdą, czy kupon będzie na zielono. No i dobra, zobaczymy, więc... A za tydzień, gdzieś w piątek, możliwe, że pojawi się drugi odcinek, ale zobaczymy, więc do zobaczenia, trzymajcie się i narka. A jeszcze bym zapomniał. Obstawiamy dziesięć złotych i do zgarnięcia jest prawie sześćdziesiąt jeden. No i teraz, do widzenia i narka. To mi ma sklerozę.